Siema widzowie! Dzisiaj nagramy sobie film na serwerze Hypixsel. I dobra, ja już nie przedłużam, oczywiście zostawcie suba i dobra, ja już nie przedłużam, tylko zaczniemy od razu, tylko wejdziemy w inną gierkę. No i oczywiście kultowa gra, czyli Bedwarsy. Dzisiaj sobie... Co tu się dzieje? Dobra, już jestem. I, i oczywiście wybieram sobie cztery, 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 bo tak jest najłatwiej. Dobra, my już jesteśmy w gierce, znaczy czekamy na gierkę. No a potem zagramy w T N T Games i może zagramy w Lucky Blocka. Ale dobra, na razie my się skupmy na Bedwarsach. Już dawno nie grałem w to, więc no może trochę wyszedłem z sprawy. Dobra, już się zaczyna. Klikamy S. cztery, trzy, dwa, jeden i trum. Dobra, już to mam. Teraz uzbiera nam się. Czyli tylko, dobra, musimy... Ale tu to leci. Hm. Za chwilę będę miał stack. Musimy na siedem, tak? No, takie zawsze jak wyposażenie. Jak, o, dobra, już mam jeden stack. sześć. Poczekaj. Dobra, już mam siedem. Uzbieram potem sobie. Albo stack teraz też uzbieramy. Bo jednak. No, dobra. Na razie czekamy na stack. Czekaj, tak niewiele już brakuje, aby zrobić stack. A dobra, bez sensu to i tak jest. Tu chyba mamy naszego villagera, który nam da nasze wyposażenie. Dobra, dwa złota. Oczywiście parę bloków sobie kupię. Mm, co jeszcze mógłbym sobie kupić? Może jakiś kilof? Nie. A, firebole, no tak. A, i jedną pluskawkę sobie kupię. Dobra, na to nie mam pieniędzy. Będę patrzeć, czy nikt się do nas nie buduje tu. A chociaż jeszcze pójdę sobie coś kupić. O, chodź tu. Daj, daj jeszcze. No daj, no daj mi. Czy trochę mi daj tego, bo mi to potrzebne bardzo jest. Dobra, jest tu Ender Chest. To, to sobie włożę do Ender Chesta i te bloki.
A za to kupię sobie wiadro wody. I za to teraz zrobię... Co? Czemu ktoś wali fireballami od dołu? Nie wiem, o co w tym chodzi, ale to jest coś się zbagowało. Potem tak, nie. Stop. Niszczymy ten blok. Podbudow... Nie, bo tak nam woda uschnie. On obudowuje to deskami, dobra. Tutaj sobie to zabezpieczymy, aby nie nam nie leciała ta woda tu i tu. Dobra, na razie jest git, aby można szybko biegać. Czekaj, czy tu nikt do nas nie idzie? No, na razie widzę, że chyba nie. Ja sobie tu zbuduję no, moją zasłonkę. Okej. O nie, ktoś zginął. To bardzo nie fajnie. Czy ci żółci chcą iść tam do nas? Chyba nie. Z tego wynika, że nie, ale mam jeszcze jedną pluskawę. Aha, dalej szybciej. On tu chyba czeka na coś, więc jak stać, aby nam się zbierało. Gracz, dobra, trzeba im zniszczyć łucho. Już chyba mają po łóżku. Tak naprawdę to tego do końca nie wiem. O nie, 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 nie mają jednak. Nie mają po łóżku. Uciekam stąd. No. A. O nie, żółty spadł. Dobra, tu niszczę to, cały ten most. Dobra. dwadzieścia dwa jeszcze parę żelaza.
Dobra, chyba już mam to. Skupuję u villagera wieżyczkę. Yy, wieżyczka najlepsza. Złoto oczywiście szybko sobie tu powkładam. To sobie dołożę do tego. Dobra, lecimy z tym koksem. O nie, kolejny się do nas tu buduje. Czy on chce? Nie, on nie. Tam niebiescy są na tej... O, a on idzie chyba zniszczyć ucho niebieskim. No dobra, nawet dobry krok. Chociaż się boję, że to nie jest za dobry krok, ale dobra. Jakbym tu sobie zbudował jedno coś. Czy... O nie, to oni się tam biją. Czekaj, jak wejdą na most, to ja im po- mogę im pomóc moim... Czy on tam jeszcze żyje? Czekaj, bo tu jest... Ja im... Nie, on tam idzie do nich. Czekaj, mogę spróbować wycelować pluskawą. On tam, ten silverfish się tam zrespił. Powinien tam coś zrobić. Ale to teraz uzbieram sobie znowu parę... O, o, nie, no zabrał mi to sprzed nosa, kurczę. Czekaj, od razu to wezmę, aby mieć na tą pluskawę. No, powinno wystarczyć mi. Dobra, chyba wystarczy, ale nie wiem, czy wystarczy na pluskawę. Nie, nie wystarczy, muszę jeszcze sobie tego dozbierać. Mieć dwie pluskawy. Dobra, i to oczywiście sobie zabieram. I to szybko dokładam. I to też dokładam. I mam teraz dwie pluskawy, przez co teraz mogę być faktycznie potężny. Żółci są chyba rozjechani. Czekaj, zobaczymy. Żółci jest jeden jeszcze gościu z żółtych. Dlatego trzeba ich pokonać, tych żółtych do końca. Ich. Oni mają tam bazę. Ale czy tam jest ten żółty? Tego nie wiem. On tam idzie gdzieś. Chociaż ja się boję wychodzić z bazy. O nie, nie, prawie bym teraz spadł.
Nie cierpię chodzić po mostach. Właśnie. Widzę go. On tam poszedł gdzieś. Ja sobie pójdę z powrotem do bazy, aby nie być jakimś celem łatwym. Tylko tu mu trzeba by uważać. Niebiescy nie idą, a jakby tak zrobić na, na nich napad. Nie, oni ile jest? Czerwoni, niebieskich dwóch, zieloni tylko mają łóżko. To tych dwóch niebieskich może wyeliminuję. Co jest grane? Coś tu jest nie tak. Dobra, niebieski nie mają łóżka, bo jest ich tylko dwóch. Więc po prostu... Czekaj, on tam coś robi, nie wiem co, ale... Gdzieś się tam buduje. Nie, nie widzę go teraz. No tak, mam moją wieżyczkę. No właśnie, moja wieżyczka. A co z moją wieżyczką? Przecież ja mogę tam wejść na samą górę i to szybko sobie zbudować taką wieżyczkę tu. Nie, to zły pomysł. Po prostu zbuduję to sobie na naprzeciw tego. Wow! Ale to fajnie nawet wygląda. I tu można by jeszcze sobie dodać parę tych bloków, by było trudniej tu w ogóle wejść. O. Dobra, i tu sobie wylecimy. Jest, wygraliśmy, widzowie. No to dobrze, że wygraliśmy. Yy, jeszcze... Tak, wygraliśmy, widzowie. O nie, ale tam jest... No. A, e, widzowie, muszę to szybko kliknąć. No dobra, jesteśmy w świecie, widzowie. Więc teraz zagramy w nasze T N T Game. Zobaczymy, czy w tym uda mi się wygrać. I chciałem, by w T N T tak, może... Aha, muszę w to kliknąć. Join game. No i uwaga, za chwilę pewnie unikaj graczy z T N T na głowie. Jeżeli oda T N T zanim eksplodujesz. No właśnie, no to takie, no nie jest to za łatwa gra. O nie, już jesteśmy. Uciekać, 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 uciekać jak najszybciej, aby wygrać. Mhm, widzicie to, widzowie? Jak ja lecę z tym. O nie, bo tu jest jakiś T N T, tak? Muszę na to uważać. On do mnie idzie? Nie, oni mnie nie widzą. Dobra, S.
No to ja uciekaj. Aha, mam uciekać. No dobra. No to będę uciekać. O nie, on jest T N T. Muszę uciekać szybko. Nie, zablokowałem się. On tu idzie, na pewno. Skoczyłem, on tu nie doskoczy. Na sto miliardów tysięcy procent on tu nie doskoczy. Nie, on tu jest, spadł. Dobra. A, eksplodowali. Chyba bercy wszyscy. Chociaż... Czyżby... Czy, co? Dlaczego ja? Teraz jestem ja berkiem. Czekaj, muszę go hitnąć. Ła, on mnie bije. No kurde, on jest tym T N T tagiem. Czekaj. Tu jest pełno gości. Czekaj, wezmę ich. Wezmę ich. No nie mogę tu wskoczyć. Tam jest jakiś uciekinier. On chyba nie jest T N T tagiem. Więc ja będę go gonił. A gdzie on się podział? Je. Muszę znaleźć jakichś gości. Nie wiem, gdzie są ci goście. O, jest, jest ich tu pełno. No nie, nie wygramy tego, widzowie. Aha, no i przegraliśmy, niestety. Mhm. No to teraz sobie zagramy w coś innego, czyli w lepszą grę. Czy to też jest T N T? No jak no? P P M, dobra, musimy poczekać. Dobra, jesteśmy w T N T tagu chyba. Widzowie, widzowie i teraz T N T Run bierzemy i join a game. To jest takie fajne gra, bo trzeba uważać na to, aby to nie wybuchło. Za dziesięć, trzy, dwa, jeden. Cii, cii. Mam jakieś miksturki. No nie, nie, prawie, ledwo. Muszę wziąć miksturę skoku. Dobra. Nie, dlaczego? Otoczyli mnie. Muszę piórko wziąć. O, ciężka sytuacja, widzowie. Jesteśmy na tym... O, wow, wow, co to było? Nie! No i widzowie, spadliśmy, niestety. No jeszcze raz sobie zagramy w jakimś T N T coś tam. Jest jakiś duel Skywars, a to... To jest... Zagraj... No dobra, mogę zobaczyć, bo w to jeszcze... A, to jest to, to jest epickie. Dobra, widzowie, ja w to gram, tylko że ja jestem tu jako sam, więc no niestety, dobra. Szybciutko. O Jezu, jaki ja tu jestem kozak. Dobra, ja to szybko zabieram sobie wszystko. Tu i te deski.
Dobra, exp mi się nie przyda, budki mi się przy... Aha, budki też się nie przydadzą, bo ja mam budki. Tu coś jest. Miotana, dobra, to mi się przyda, widzowie. Czy tu coś ciekawego? Lawa, deski, których już nie potrzebuję. Yy, niezniszczalność, kilof. No dobra, jesteśmy dobrzy, widzowie, w tą grę. Tylko że ten gościu może tu za chwilę do mnie przyjść. Więc ja chyba potrzebowałbym szybkiego na górę. O nie, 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 nie! Jak? On miał łuk! Kurczę, widzowie. Jeszcze jedną sobie zagram w to. Zagraj ponownie, tak. Dobra. Bo widzowie, ja naprawdę nie jestem w takie rzeczy dobry, a w S M P to tym bardziej. On nagle mogłem wylać na niego lawę, widzowie. Czy tu też będę miał takie dobre itemy? Dobra, mam. Czy tu coś ciekawego? Jakieś bloki? Dobra. Oj, wędka mi się przyda, woda też. Czy jeszcze tu są jakieś skrzyneczki? Budki, miotana, koksik, koksik. Zamiast tej jednej lawy, miotana, mikstura regeneracji. Zamiast czego możemy, widzowie, to włożyć? Szybko, szybko. No dobra, zamiast koksa to robimy, widzowie. Mam sześćdziesiąt cztery. O nie, ten, ten, ja się od razu przebuduję na, na, na wysokie kratki. Tylko tu sobie zrobię taką małą ochronę, aby nikt w tym czasie czasami na mnie nie trafił. Oni są mocni, ci goście. Więc mogą... O nie, już jakiś do mnie... Właśnie, już do mnie idzie jakiś. Muszę wziąć... Regeneracja! I no nie! Wylał na mnie, nie! No i przegraliśmy, widzowie, kurde. Jeszcze raz. Musimy w to wygrać. Po prostu nie mogę się za bardzo chronić, tylko się bić z nimi. <coughs> To, to przez przypadek, dobra. Widzowie, gramy w to jeszcze raz. O, to mi się bardzo może przydać. O tak. No, śnieżki też mogą, mogą się przydać. To nie, bo to mi się do niczego... O, hełmik, woda. To czekaj, to mi się przyda te rzeczy. Zamiast tego, dobra. O, wędka, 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 może... Nie. Ła, no już ktoś mnie tu... No, ktoś mnie zaskoczył. Znowu. Nie, teraz tak nie ma. Po prostu będę taki, jak jestem. I będę tylko bloki sobie szybko wezmę. Dobra, widzowie? Zmiana, muszę w to chociaż raz wygrać, widzowie. Dobra, bierzemy szybko bloki. Nie ma za dużego czasu. Czemu tu nie można shiftem tego robić? Jezu. Ta gra jest jakaś zbagowana, czy co?
No i szybko wodę jeszcze wezmę, bo mi się to może nawet mocno przydać, widzowie. No tu nic nie ma, dobra, szybko zamiast tego, bo mogę kogoś w tym czasie podpalić. Ja szybko tu pójdę sobie i przebuduję się tam. Dobra, na razie widzowie jest git. Myślę, że tu nikt mnie nie zauważy. A tym bardziej jak to zamuruję tym blokiem. Dobra, widzowie, <laughs> to taki sprytny plan. Wkopię się na tamtej wyspie. Tylko szybko. Dobra, wchodzę na to. Szybko się tu wkopuję. Że tu innego gościa nie ma. Muszę się tu wkopać jak najbardziej mocno. Czekaj, bo tu jest przerwa, to nie. Szybko wziąć bruk i się tym zamurować. Może w bok się przekopiemy? Bo tu nie będę miał światła. A mam przecież tą zapalniczkę, więc no. To mi będzie zgasało raz po raz, ale no. O, o, no i właśnie to jest tak. Tak to niestety działa. Ja się tu... O, o, tu jest void. Muszę to szybko zamurować. Yy, I szybko się tam podpalić to znowu. O nie, moja zapalniczka, chodź tu do mnie. Aha. Przeciwnik Lenomo, o nie, on ma pozostały czas do gry. No, czekaj, bo to mnie za chwilę podpali, więc ja szybko przejdę na to. I potem na to, no nie, i znowu to zgasło. Dobra. On... Dobra, na razie widzowie dobrze nam idzie, bo on tu może gdzieś być, ten gościu. Więc no. Hm? Dobra, na razie tak sobie zrobię. I przekopię się na... No nie, i znowu mi to zgasło. On tu gdzieś na pewno jest. Nie wiem, czy nas... Dobra. Wszystkie skrzynie zostały uzupełnione. Gra kończy się za pięć minut. O nie, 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 to mi się bardzo... Dobra, nic nie straciłem.
Aha, poszedłem w drugą stronę niż powinienem, widzowie. Dobra, musimy się tu kopać. Wtedy na pewno nas nie znajdzie, bo tam przecież moim chytrym planem to tak zamurowaliśmy, przez to on na pewno się tego nie skapnie. A może wykopiemy się na górę? Czy to zły pomysł, widzowie? Nie, chyba to będzie zły pomysł. Tak mi się wydaje, widzowie, że to... Nie! Zapaliłem się. Jezu, no. Tu ma to być, a ja się mam... No. Tam. I teraz muszę się szybko kopać. A, tu jest wyjście na zewnątrz. Ja tu sobie... Czy tu jest bezpiecznie? Wykopałem się na dużą wyspę. O nie, on tu jest. Czekaj, nie zauważył. Nie, on nie zauważył. Czekaj. Muszę szybko się wkopywać, widzowie. To był bardzo zły pomysł. On mnie za chwilę znajdzie, widzowie. Tak nie może być. Muszę to... Muszę to przetrwać. Albo wyjść. Nie, ja to zrobię, widzowie. Cii, cii. Robię to, widzowie. Dobra, to tu jest perełka. Ho, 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 ho. Dobra, teraz będę już niepokonany. Chodź tu. Wszystkie skrzynki. Chodź tu, gdzie jesteś? Ty, ty zgredzie mały. Gdzie on jest? Gdzie jest ten widz? On tu się musiał zrespić albo poszedł na moją wyspę w tym czasie. Myślę, że chyba mógł pójść na moją wyspę, ale na mojej wyspie mnie nie ma. Więc chyba ma farta. Tak, to moja wyspa. Nie ma go tu. Czekaj. Jest do góry? Jest pode mną? Jest z boku? Jest... No dobra, nie słucham tego, tylko aby... Błagam, aby się udało. Jest! Udało się. Mam teraz epicki plan, widzowie. Czekaj, czy to jest tracking kompas? To może mi się nawet przydać. Ale tylko tak na szybko. Gdzie on jest?
Tam? Nie, nie wiem, gdzie on jest. Dobra. Szybko to wyjmuję, to zabieram. I tu się teraz, widzowie, wkopię. Przez co to będę mógł być naprawdę trudny do szukania, bo to nie jest na szczęście tak łatwo mnie tutaj będzie znaleźć. Muszę się wtopić w tło, widzowie. Więc po prostu ja się dobuduję do tych liści i zrobię tu sobie taką kampę w tych liściach. I nikt mnie tu pewnie na pewno nie znajdzie. Ale zanim jeszcze to zrobię, podpalam to drewno, by się niby paliło, a on mnie tu widział i tu nie wszedł. A wodę zostawiłem, o kurde. Za minut... Co? Co to się nie pali? Aha, no to super, no. Czekajcie, widzowie, wejdę na samą górę, przez co on tam powinien gdzieś być. Znaczy nie ma go tam, ale wtedy będę mógł się rozejrzeć, gdzie on jest. On jest gdzieś tam, tak mi to tu pokazuje. Gdzie on może być? Ukrył się chyba przede mną. Jest, jest, widzi mnie. O kurde. Proszę, nie widź mnie. Jest tam, widzę go. Jest, jest. Widzę, widzowie, widzę go tam. Nie, on mnie, on mnie chyba nie zauważy. Szybko do mojej kampy. Jest remis! Zrys, zremisowaliśmy, widzowie. No dobra, nie, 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 ja tego nie chcę. Powrót do gry. I tu wyjdź z gry. Wyjdź z gry. Nie chcę rewanżu. Koniec. Yy, no nie, no koniec powiedziałem wi. Nie. Znaczy, tak. Dobra. Yy, no to tak, widzowie, to był mm, nasz film. No to dziękuję za, jak będziecie mnie subskrybować. Dziękuję wam, no i yy, do następnego razu. No dobrze, to my sobie wyjdziemy z gry i za